Szczęść Boże! Miromas 23, czyli pakowanie prezentów i pokażę Wam też, co za prezenty kupiłem. Zapraszam. Za 20 dwunasta, chociaż powiem Wam, że przy tym świetle to się wydaje, że jest dzień, ale chyba na zewnątrz widać, że jest czarna dupa. Dobrze, ja tutaj założę Was na statyw, bo chcę otworzyć kalendarz adwentowy, właściwie kalendarze. Muszę być cicho, bo jest jednak środek nocy. Ktoś pytał, czemu ja mówię cicho w środku nocy. I mnie to zaskoczyło, że ktoś w ogóle takie pytanie zadaje, bo mi się wydaje, że to jest oczywiste, jeżeli jest środek nocy, no to staramy się szanować to, że ktoś chce odpocząć. Chociaż słyszę, że ktoś nie szanuje, bo jakaś głośna muzyka leci, ale nieważne. Ważne, że potrafimy widzieć dobro. Dwie soksy, ponieważ może będą jakieś świąteczne, więc jutro założę na Wigilię, to po pierwsze, a po drugie muszę tutaj spakować prezenty, bo ten kalendarz daję mojemu siostrzeńcowi Igorowi. Dlatego założę tutaj, założę, nie założę, ale otworzę. Okno numer 23, kalendarz Many Mornings. Świąteczna, o ja, chyba założę jutro, super, no założę, zakładam jak nic. Choinka, choinka świąteczna, u góry jest gwiazda, one są dwie różne? Dwie różne choinki, z jednej strony jest taka, a z drugiej strony jest taka, czyli trochę się różnią. Cała choinka. No i taki fajny, ciemny granat pasujący do Miromasów. No jestem mega zadowolony, pasujący do Miromasów chciałem powiedzieć, po prostu chciałem. Ja już jestem nieprzytomny i jutro muszę rano wstać, bo do siostry rano jadę, jeszcze pomogę jej z organizacją Wigilii. Szybko postaram się to zrobić, ale jak to patrzę na to, to mnie to przeraża, ile mam pakowania. A ja muszę zapakować, bo ja lubię pakować, w sensie chcę, lubię i mi to po prostu sprawia przyjemność, że jest ładnie zapakowane. A, i mamy też choinki, ale samochody. I te samochody wiozą prezenty, ale również wiozą choinki. Różne samochody. Takie bardziej przyczepy, czy jakoś tam, nie wiem jak to się nazywa. Taki super komplet. Także sobie założę. 23. Niwamen. Już mam laga mózgu. Co to jest? Właśnie to ja pakowałem. Teraz mi się przypomniało, że ja przecież ten kalendarz pakowałem i ja nie wiedziałem, co ja pakuję. W sensie, co to jest właśnie? Mnie to zastanawiało. Tu nie jest nic napisane. A nie, to jest coś na dole, a może to jest to? Zaraz przetłumaczę. Przecierać wyłącznie wilgotną szmatką.
Ale nic nie jest, ale o co tu chodzi? Weźcie, zobaczcie, tak to wygląda. Tu jest jakiś przycisk na środku. Nivea Men jest napisane. I tu jest twarde. Puste w środku chyba. Czy to jest do masażu? To wygląda jak hantelek, no ale to nic nie waży, chyba że to się moczy. Otworzę też okno numer 24. O Boże. Suka mini, to jest suka mini. Suka mała, a suka duża i gruba leży na łóżku. Czy to działa? Mam nadzieję, że to już się nie połamało. A nie, nie działa. Nie działa. Za ciężko jest. Chyba zepsułem niestety. Otworzę również Nivea Men 24, ponieważ jutro zapomnę, będę rano nieprzytomny, a po drugie chyba to jest kosmetyczka, z tego co pamiętam. I ja w ogóle rzeczy z kalendarza Nivea Men daję na prezenty moim szwagrom, siostry, mężom i jedna siostra nie ma męża, tylko ma konkubenta, nie, jeszcze z nimi mieszka, partnera. Więc daję im właśnie kosmetyki z kalendarza Nivea Men, ponieważ uznałem, że ja chyba o tym mówiłem już, czy nie? Ja po prostu lubię dawać prezenty i ja sobie myślę, że skoro ja kupiłem ten kalendarz i już wydałem te pieniądze, to po co ja mam to mieć, jak już to otworzyłem? Ja sobie mogę kupić zwykły jakiś tam, wiecie, kosmetyk, nie wiem, żel pod prysznic cien za 2 zł, a ten za 10 zł czy za 15 to wolę dać im w prezencie, tym bardziej, że one są nieużywane. Jedynie co to chyba otworzyłem i wąchałem zapach. I tak, i znalazła się tutaj fajna kosmetyczka, więc tą kosmetyczkę też dam w prezencie komuś, jeszcze nie wiem komu. Taka fajna kwadratowa kosmetyczka. Także tutaj zapakuję coś właśnie na prezent i nie wiem komu, bo mi nie jest potrzebna, ja mam kosmetyczkę. Tutaj mam kalendarz Rossmann i tutaj też chcę otworzyć, ponieważ ja siostrze robię prezent z kulami do kąpieli z tego kalendarza, plus kostki do kąpieli stóp. Sobie oczywiście też zostawiłem, bo jeszcze nie przetestowałem w ogóle żadnej. Także jeżeli będzie kostka, to sobie ją zostawię. O, jest kula. Nie, co to jest kostka? Aha, to jest ta pianotwórcza, to sobie zostawię. Tak źle wygląda jak na prezent, jak jakaś kostka do zmywarki, a kula jest ładna, okrągła, kolorowa, więc ja to też bym dał, ale no nie podoba mi się, jak to wygląda, więc nie daję. Patrzcie, jak to wygląda, odpadło w ogóle okno. Od razu otworzę też okno numer 24, bo tak jak mówię, ja jutro niestety będę nieprzytomny, jutro jest Wigilia. O, i tu jest kula. I kulę dołożę. To jest cały kalendarz, tu już nic więcej nie ma. On się bardzo ciężko otwierał, jakbym miał go podsumować, to jest beznadziejny. Najlepszy oczywiście kalendarz Many Mornings, ale on teraz robi za prezent, on robi teraz za prezent, więc nie mam wam jak go pokazać, ale już go widzieliście nieraz. Kalendarz Nivea Men super, świetne pojemności, wszystkie obfite. Balea Men. Balea Men, okno numer 24, bo on ma 24 okna, nie? Powinien mieć. Okno numer 24. Gdzieś widziałem wcześniej, ono było duże. Na środku jest okno numer 24, dosyć spore właśnie. A i to jest maska do twarzy. A pierwszy raz taką będę mieć, o ja.
Maska do twarzy w płachcie. Nigdy nie miałem maski takiej w płachcie na twarz. Balamen Tuch maskę. Taka mała się wydaje. No ciekawe, bo tu jest pokazane, że to jest jakiś Mikołaj i nawet go ostrzy, zobaczcie, twarz mu wyostrzył. No i ten kalendarz, chciałem wam go jeszcze pokazać, jak ja go naprawiłem, bo był cały rozwalony, jak wiecie, jeżeli oglądacie mnie regularnie. A jeszcze jeden produkt, jakim cudem. A ja 23 jeszcze miałem otwierać. Aha, bo ja dzisiaj dwa okienka otwieram. Boże, ja nie ogarniam. Tu jeszcze 23 w środku było, a ja już 24 otworzyłem. Jestem nieprzytomny, ale muszę to dzisiaj pakować. 24. Dusz żel Oriental Winter. Czyli to jest chyba żel pod prysznic. Oj, ale on już wypływa. Czemu on wypływa? O, fajny zapach. Taki no. Orientalny, przyprawowy, ale delikatny. No i tutaj okienko numer 23 i 24 muszę jeszcze przeczytać. Chciałem wam go pokazać, jak naprawiłem, ale to i tak nic nie będzie widać, więc po prostu skleiłem. Okno numer 23 najpierw. Auf dem Planeten Uranus dauert ein Winter 21 Jahre. Nie wiem, o co chodzi. Zima na planecie Uran trwa 21 lat. No to ja bardzo podziękuję za taką planetę. Wolę już Ziemię. Schöne Weihnachten und erholsame Festtage wünscht das Balamen Team. Wszystkiego najlepszego chyba z okazji świąt życzy Balamen Team. Czyli grupa Balamen, tak mi się wydaje. Zespół Balamen życzy wesołych świąt i relaksujących wakacji. Chyba że wakacje to przetłumaczyło wakacje, a tu chodzi o no, przerwę świąteczną, tak? Te 2 dni wolnego, tak mi się wydaje. Mi się akurat złożyło, że ja mam wolne, ale nie wszyscy mają. Ja bym nie miał. Po prostu tak wyszło, los po prostu tak chciał. Psychiczny kalendarz. Zrobimy tak, że ja sobie wylosuję dzisiaj jedno pytanie, bo jestem nieprzytomny. Jakiś cienki pasek poproszę. Psychiczny, psychiczny, psychiczny kalendarz. Cienki pasek, więc możliwe, że jest krótki. A to będziemy sobie otwierać na live'ach albo na... No będziemy, ja to zostawiam, także jeszcze to się nie kończy, psychiczny kalendarz, ale dzisiaj naprawdę nie mam siły. Czy rzeczywiście dbasz o siebie? Jeśli nie, to dlaczego? No nie dbam. Mało się na pewno ruszam. Chciałbym, no rower, no na śniegu to można niby opony zimowe, ale chciałbym faktycznie bardziej ćwiczyć w domu, na przykład na siłownię, może, nie wiem, może się uda w przyszłym roku. No i mało śpię ostatnio, w sensie, no ale, no właśnie, jeśli nie, to dlaczego? No nie dbam, ale dlatego, że też, no robię coś dla kogoś, robię prezenty, gotuję, na Wigilię się przygotowuję, więc to nie jest tak, że nie dbam, bo nie lubię siebie czy coś, tylko nie dbam o siebie, bo czasem gdzieś tam jednak mimo wszystko inni ludzie też są ważni, może nie ważniejsi, ale też są ważni. No i ważne są święta, żeby jednak coś było na tym stole, więc ja staram się zrobić. No i też montuję dla was i też dla mnie, no bo to jednak jest miłe Czytać wasze komentarze i to też jednak jest zarobek, który się przydaje, szczególnie jak chcę leczyć zęby. Na pewno w styczniu postaram się wrzucać, no miromasy nie, ale mirowniki przynajmniej dosyć często i oprócz tego jakieś vlogi, no i kanał wątpię, mam nadzieję rozwinąć. Także też nie wiem, czy zacznę o siebie dbać w takim sensie, że więcej spać. Pytanie było, czy rzeczywiście dbasz o siebie? Nie. Jeśli nie, to dlaczego? No dlatego, że po prostu są priorytety w życiu. Aktualnie priorytetem są miromasy, święta i tak dalej, więc... No i kalendarz z herbatami. Tutaj herbaty już się wszystkie powtarzają, a tu jedna spadła gdzieś i teraz jak ja mam ją wyjąć? Bo ja widzę ją tam. Ja. Co tu się zadziało? Berry Rooibos, pamiętam, że było, bo to śmieszna herbata. 24 Spicy Pumpkin też była, w ogóle nie było czuć dyni. Seasonal Siesta. Aha, tak, bo to jest ta trawa cytrynowa, cynamon, imbir, tak, garcinia, garcinia. Trzy herbaty były, ale ja sobie je będę pić szczególnie teraz zimą, bo one są bardzo fajne, rozgrzewające. Wszystkie kalendarze otworzone, także jutro już będą typowe święta. U siostry coś ponagrywam, chociaż nie wiem, czy dużo, czy mało, no zobaczymy. Tak czy inaczej musiałem otworzyć, bo część tych rzeczy z kalendarza jest prezentami, dlatego tak po prostu część rzeczy z kalendarza, no tak, na przykład kosmetyczka, ale też sam kalendarz skarpetkowy jest częścią prezentów. Ustawiam was tutaj. Halo? Czy tak jest ok? Dziwny kadr, taki z góry, aż mnie kark boli. Muszę pakować te prezenty. Chcę wam pokazać mniej więcej, co kupiłem. Nie będę tak, wiecie, wszystkiego szczegółowo, ale może jakaś inspiracja na przyszłe święta, no bo już na obecne nie, bo wy to widzicie. Kiedy wy to widzicie?
Po świętach grubasie leniwy.
Co kupiłem przede wszystkim dla jednej z moich sióstr. No wiadomo dla jakiej, no bo zaraz wam pokażę, to ciężko, żebyście nie wiedzieli dla jakiej. To jest taka taca, jakoś to muszę ułożyć i ja nie wiem, jak ja to przetransportuję, naprawdę. W ręce mam to trzymać, zobaczcie. Chcę jej dać tacę z różnymi rzeczami. Tacę, ponieważ ja przez moją świeczkę, ona ma spaloną szafkę. <laughs> W sensie komodę. Chciałbym, żeby na tej złotej tacy była taka złota ramka z naszymi zdjęciami. Z jednym zdjęciem właściwie. Tutaj jak jesteśmy w Porto, wydaje mi się, że to fajne zdjęcie, no i ładnie to wygląda, więc mam tą ramkę. Oprócz tego świeczka, taka złota też, która będzie na tacy ładnie wyglądała. Mam też pomarańcze. Może to dziwne, że daję pomarańcze na święta, ale oprócz pomarańczy daję też kubek. Kubek z łyżeczką, z taką małą tarką i tutaj do kubka wsadziłem różne herbaty, takie świąteczne bardziej. Jakaś malinowa, czarna malinowa, też ta świąteczna, bardzo dobra śliwkowa. Różne i różne też firmy. Widzę, że jest Tekane, tamte nie wiem jakie są, nie widzę. No i wsadziłem tutaj oprócz herbat, wsadziłem jeszcze imbir, no bo żeby sobie od razu mogła zetrzeć na tarce do kubka imbir, no i właśnie skórkę z pomarańczy. Także to jest taki prezent. No pomarańczy już tu nie zmieszczę, chyba że do kubka, a herbaty tak dookoła kubka. O, to jest dobry pomysł i wtedy mniej na tacy. Tak, to jest dobry, dobry, tak zrobię. Czyli w pustej szklance pomarańcze, <laughs> tak jak śpiewał artysta. No i oprócz tej herbaty, gdzie jest to pod... Aha, tutaj. Herbata jest tu jedna, tu druga.
Tu jest trzecia, tu jest jeszcze czwarta, no i ten kubek, tarka. No, nie wiem, czy wygląda ładnie, czy nie, nieważne. Ważne, że wszystko się zmieściło i jest w pustej szklance pomarańcza. Także artystycznie. Oprócz tego moja siostra uwielbia Ferrero Rocher, ale Ferrero Rocher jest strasznie kaloryczne, słodkie, więc lepiej kupiłem jej coś takiego, czyli nutlowy krem bez cukru, bezcukrowy, taki fajny, zdrowszy, moim zdaniem zdrowsza wersja. I jest to o smaku właśnie Ferrero Rocher, także taki krem. Do tego ma 3 kule do kąpieli i jeszcze daję jej w prezencie te 3 kostki. Ja sobie chyba dwie zostawiłem. Ona ma romantyczny wieczór, wakacje pod palmą, bo to tak odnośnie sielskie popołudnie. Też tak klimatycznie, że wieczorkiem sobie po prostu, wieczorkiem lub po południu odpali sobie świeczkę, napije się herbaty i wymoczy stopy w sielskim popołudniu. No i taca. Ona ma tutaj te bezpieczniki, więc o tyle fajnie, że się nic nie rysuje. Jakoś to ułożę i zapakuję. To ja może najpierw pokażę, co ja mam za prezenty, a potem będę je pakować. Będzie chyba szybciej, bo ja nie wiem w ogóle, co ja mówię dzisiaj, jak się nazywam. Dla mojej siostry najmłodszej mam smartwatcha. Tego smartwatcha ja go dostałem z firmy Cubot razem z tym drugim smartwatchem. I nie wiedziałem, co z nim zrobić w sumie, bo on jest damski. Taki różowy pasek kwadratowy z fioletową tą dopinką. Można zmienić fiolet albo róż. Kablem ładującym. Przecież go nie wyrzucę ani nie sprzedam, więc ona i tak mówiła, że ma pieniądze, więc nie chciałem nic jej kupować, a że ja nie mam pieniędzy, to jej się przyda smartwatch, bo z tego co wiem, to ona żadnego zegarka nie ma chyba, więc taki zegarek fajny, szczególnie jak się pracuje, to warto wiedzieć, która jest godzina, a nie zawsze można w pracy używać telefonu. Więc dla niej mam właśnie smartwatch. Pokażę od razu dla moich siostrzenic, co mam. Kupiłem im czekoladę Milkę i tutaj jest dwie dyszki na kino, kawę, nie wiem na co. Tu mam ptasie mleczko, one już są dorosłe, więc pracują same i tak dalej, no to też nie wiem, co tam one lubią. I maska do twarzy. Ona mi się bardzo sprawdziła, więc zamówiłem te same. To jest maska taka czarna, wyciągająca wągry. One są w wieku takim młodzieńczym, więc to się im przyda. Wiem, że dwie dychy to jest skromny prezent, ale tak jak mówię, ja mam tyle tych prezentów, że niestety jakbym miał tu wsadzić więcej, to jeszcze więcej, ta kwota ogólna by była duża, a i tak jest dla mnie dosyć spora, bo ja nie chciałem robić prezentów, ale tak jak mówię, no ja sobie nie wyobrażam nie robić. I drugi jest taki sam, tylko różni się ptasie mleczko, bo to jest ptasie mleczko takie alpejskie się nazywa, alpejskie mleczko, bo to ptasie to jest chyba wedel, a alpejskie mleczko o smaku śmietankowym, takie łaciate. W tym drugim zestawie jest to samo, tylko alpejskie mleczko jest o smaku czekoladowym, więc nie wiem jaka co woli, po prostu dam i będzie. Dla kolejnej siostry mam ptasie mleczko, takie bardzo ładne, to jest właśnie oryginalne, w sensie nie wiem jakie w sumie, chyba to jest oryginalne, ale oba są dobre. Do tego mam właśnie tą świeczkę z Rossmanna i kupiłem cotton ballsy, bo nie wiem w sumie, czy siostra ma jakieś tego typu ozdoby, więc kupiłem, bo to można wykorzystać i w sypialni, i w salonie, i to tworzy fajne światło. To jest Ziska, wygląda jak otwarte, ponieważ ja do środka wsadziłem baterię. Zawsze staram się wsadzić w prezent baterię, no bo Głupio tak, wiecie, otwieracie i nie możecie zapalić, bo nie macie baterii. Więc ja zawsze wsadzam do środka baterię, dlatego to już otworzyłem. Dla kolejnej siostry kupiłem Tofifi i książkę Wewnętrzne Dziecko, wsparcie dla DDA i DDD. Siostra nie chodzi na terapię, więc kupiłem, bo chcę jakoś tak, nie wiem, zainspirować może się uda, może się spodoba, a może coś z książki wniesie. Także kupiłem, no i jak już przeczyta, to może się podzielić tą książką z innymi siostrami, bo na pewno wszystkim nam się przyda. Także. I dla kolejnej, a nie, siostry wszystkie już chyba mam. Raz, dwa, trzy, tak. Siostry już mam, że tak powiem, załatwione. Siostrzenice też. Dla siostrzeńca mam taką, on ma chyba już 13 lat albo 12, to jest od 8 lat, ale ja takie coś dałem też Dramci, która jest w moim wieku. Nie uważam, że zabawki mają wiek od 8, ale wzwyż, więc on ma 13. Moim zdaniem to jest świetna zabawka, w sensie zabawka, to są puzzle 3D. London Bridge? Tower Bridge, o Tower Bridge, czyli ten most w Londynie. Bardzo fajny, to jest 3D, no i czekoladka i 3 dyszki, nie wiem na co. Dla mamy mam lekarstwo, kupiłem lekarstwo, bo chciała i wiem, że potrzebuje. Tutaj mam jeszcze takie coś, to się wiesza, bo tu są rękawiczki te ciężkie i można to powiesić, a może też tu siedzieć. Daję też mamie tą ozdobę, którą miałem wykorzystać w projekcie DIY. No, projekt DIY to się nie zmieściło, bo to kupiłem za duże, więc daję mamie. Są baterie, więc się świeci chyba. Widać? Nie wiem, czy widać. Także mama lubi takie coś i też wiem, że jak mama to wyjmie w święta na przykład za rok, a mnie nie będzie, bo nie wiem gdzie będę, to będzie mogła sobie mnie powspominać, że to ode mnie. No i oprócz tego daję mamie I Love Milka, ponieważ moja mama nie lubi ani orzechów, ani tego typu, bo to w zęby mamie włazi, więc kupiłem takie coś, bo tu nie ma żadnego orzecha. Dla dwóch kolejnych siostrzenic, bo też będą na święta, na jednej daję takie pudełeczko piękne od Dramci z zeszłego roku, a tutaj jest książeczka. I książeczka taka aktywizująca, że można sobie naklejać zwierzęta. Tu mamy książka z zadaniami, 30 zwierzątek, 266 naklejek. Tylko nie wiem, od jakiego to jest wieku, ale wydaje mi się, że ona jak najbardziej z tego skorzysta. I w pudełku mamy różne rzeczy. No nie chcę mi się tego wszystkiego wyciągać, ale między innymi jakieś sticksy, no takie słodycze. Tutaj jest jeszcze plastelina jakaś, taka do zabawy. Takie pudełko po prostu dobroci. I troszkę zabawek, i troszkę słodyczy. Także takie coś. A w tym pudełku takim, po pralinach to było, dostałem w zeszłym roku od pani, która z domu dziecka, w sensie my zrobiliśmy prezent, ona dała właśnie pudełko ze słodkościami. Także to pudełko i do tego jest zdrapywanka w Królestwie Wróżek i Elfów. Ja to chyba kiedyś kupiłem komuś na prezent, ale właśnie nie pamiętam komu i mam nadzieję, że nie tej samej siostrzenicy. Jeżeli tak, to po prostu zamienią się tymi kolorowankami. Jedna weźmie to, a druga to, no.
Nie pamiętam, bo komuś chyba to kupowałem, ale nie wiem komu. I w tym pudełku mamy, no siostrzenica jest starsza, ta jest starsza, więc dałem jej skarpetki, takie świąteczne, czerwone. Grę, że się układa słówka, takie a la Scrabble. I też są jakieś słodycze, czekolada, jakaś taka niespodzianka. No i dla wszystkich moich tych szwagrów, jednego nie szwagra, ale może szwagra przyszłego. Wydaje mi się, że jednemu dam to, plus serię tą Aktywna Energia, czyli tu jest ten żel do twarzy, taki balsam po goleniu i żel pod prysznic. Aktywna Energia i to wsadzę do kosmetyczki. Dla drugiego mam Nivea Sensitive, czyli taki bezalkoholowy po goleniu krem do twarzy. Mam też balsam do ciała i piankę do golenia, bo wiem, że on się goli na zero, także wiem, że skorzysta. I dla ostatniego mam krem Nivea Men i do tego szampon i żel pod prysznic. Aha, jeszcze dla Igora, czyli Ani syna, tego mojego siostrzeńca, mam właśnie ten kalendarz. Mam dwie koszulki, takie świąteczne, w sensie to się koszulka nazywa, czy bluzka, o coś takiego. I to wsadzę jakoś, postaram się to upchnąć w okienku z kalendarza adwentowego, nie wiem jak. Mam Kinder Jajo, któremu wsadzę. Dwa Kinder Jaja właściwie, jakieś cukierki. Tu mam takiego małego dinozaura, co jak się ściska, to on tutaj mu wychodzi takie jajo. Bardzo dziwny i śmieszny. To jest taki główny prezent, w 24 okienku to miało się znaleźć, ale nie wiem, jak ja to tam umieszczę, więc chyba osobno to zapakuję. Chyba że wyjmę z tego kartonu i jakoś ścisnę do dwóch opakowań, bo muszę niektóre opakowania, te dwa kartoniki połączyć w jedno, żeby wsadzić coś takiego trochę większego. I to się rozciąga. O, to jest takie... Kiedyś graliśmy w taką grę i tam właśnie można było ludzika naciągać, więc ja mu kupiłem takie coś, że może w realu sobie naciągać. W każdym okienku tutaj coś mu wsadziłem. Cukierki, jakieś samochody gdzieniegdzie. Teraz muszę to jakoś zapakować. Najpierw zajmę się tym kalendarzem, bo to najwięcej pracy wymaga. No. Ja jestem ledwo żywy. Pierwsza w nocy. Ale muszę zrobić przecież polewę do tego sernika. Mam nadzieję, że on jest dobry. I tutaj rozpuszczam czekoladę. Właściwie najpierw troszkę wody i teraz czekoladę. Wezmę jedną jotę gros, powinno wystarczyć. Ale ja to zrobię chyba z masłem. Nie mam już śmietanki, więc trochę kiepsko, bo chciałem taki à la ganache zrobić. No i jak masło się roztopi, wrzucę czekoladę, ściągnę jakby z tego płomienia, bo nie chcę, żeby mi się spaliła. Powinienem to w kąpieli wodnej robić, ale w kąpieli wodnej za długo.
Mam nadzieję, że mi się nie spali. Widać, że posmakowałem czekoladę. Chyba nie. Orzechy laskowe posiekam, ale najpierw poleję sernik czekoladą. Tutaj mam sernik, oczywiście syf. Tutaj jest sernik, tutaj jest czekolada. I po prostu teraz grubą, obfitą warstwą poleję czekoladę na sernik. Na szczęście się nie zważyła. Także o. Dobra, sernik polałem czekoladą i posypałem siekanymi orzechami laskowymi. Zabieram się za dalsze pakowanie prezentów. Ja właściwie nic nie zrobiłem, jestem tak nieprzytomny. Ten kalendarz już jest cały gotowy. Zaraz wam pokażę z tej perspektywy. Po prostu go jakoś ładnie zapakuję w papier, bo nie chcę, żeby tak był. No i tutaj są okna. Na przykład tutaj jest takie podwójne okno, jakby połączone i tu jest jakaś bluzka. Tutaj też jest jakaś bluzka połączona. Tylko dwa są okna. Aha, trzy. Raz, dwa, trzy. A co jest? Aha, w ostatnim jest ten taki do rozciągania glut. Tutaj bluzka, tutaj bluzka, a reszta jest pojedyncza, są jakieś samochodziki, kinder jajka, słodycze. Także mam nadzieję, że się Igorowi spodoba. Muszę to jakoś skleić, bo on się tak delikatnie rozlatuje. Zobaczcie, zobaczę, pomyślę, co tutaj zrobić. Tutaj mam część prezentów, ja nie wiem, jakie się zabiorę. Już wyszukowałem tam torby z Ikea. Tu mam część prezentów spakowanych. Jest za 22 w nocy. Tu jest prezent właśnie dla siostrzeńca. Teraz jak ja to bym spakował, jak ja to spakuję właściwie, przykleję taśmą dwustronną, którą mam tutaj, czekoladę do tych puzli. Ja po prostu nie wiem, jak się nazywam. Idę spać. Jest godzina 3. Mam tutaj burdel, ale jutro rano wstanę. Postaram się to jakoś ogarnąć. Dzisiaj tylko zrzucę to z łóżka, ale już mam dużo prezentów popakowanych. Wykorzystałem wszystkie papiery, jakie miałem możliwe. Tutaj mam na przykład taki prezent. Tutaj mam tak prosto. One są jeszcze nie przyzdobione tymi wstążkami i niczym. Po prostu są tak o. Myślę, że te prezenty dla dzieci, w sensie te kolorowe, one nie muszą mieć żadnych kokard, bo one są ładne, są te papiery same w sobie. Takie papiery jutro będę jeszcze dokańczać. Zostały mi do spakowania, w ogóle nie wiem, jak to spakuję. No to przede wszystkim, <laughs> nie wiem do teraz, czy jakiś karton, czy jak, bo chciałem to jakoś w celofan, ale jak ja to przywiozę do Tczewa. Tutaj zestawy kosmetyczne. To też nie wiem, jak spakować, czy w jakiś karton, czy tak po prostu, no nie wiem, muszę to coś, może mi się przyśni coś. Aha, czyli w sumie te trzy prezenty zostały do spakowania i to, a reszta już jest spakowana z tego co widzę, nic więcej nie ma. Czyli w sumie nie jest aż tak źle, jak myślałem. Bo myślałem, że jeszcze mam tak dużo do pakowania. Jest trzecia, czwarta, piąta, szósta. Myślę, że o 7 wstanę, 4 godziny snu. Ja nie wiem, jak ja się z tym wszystkim zabiorę. Ale zawsze tak jest, że ja jadę na święta obładowany i jakoś daję radę. Także mam nadzieję, że i tym razem dam radę. W ogóle tu jest ten domek z piernika, ja nie jem cukru, ale może ktoś tutaj wpadnie do mnie w drugi dzień świąt na przykład, to wtedy będzie mógł sobie zjeść domek z piernika. Dajcie znać w komentarzu, co to jest, <laughs> bo ja nie wiem.
3:05. Także idę spać. Dobranoc i oczywiście Christmas Merry.